Cześć, z tej strony Patrycja Krawiecka, P C A Poland Channel T V. Ze mną jest bardzo młodziutki zawodnik, a już mistrz Polski juniorów, Patryk Iwaszczyszyn.
Dokładnie, witam serdecznie.
E, Patryk, gdzie zdobyłeś te mistrzostwo, to Mistrzostwo Polski?
E, Mistrzostwo Polski Juniorów zdobyłem na zawodach e, Federacji I F B B e, rok temu na Mistrzostwach Polski Juniorów w, w Gorzowie Wielkopolskim w październiku.
I co teraz tutaj robisz? Bo doszły mnie słuchy, że jednak jakaś zmiana będzie.
Dokładnie. Ogólnie rzecz biorąc zmieniam federację. E, można tak powiedzieć, zmieniłem już. E, startowałem w zasadzie w lutym na zawodach u pana Piotrkowicza na Federacji N P C. E, aktualnie mam w planach wystartować w Federacji P C A, później znowu w N P C w Budapeszcie i w N P C w Katowicach.
E, super, czyli plany są konkretne, pandemia nie prze-, nie pokrzyżowała ci ich. E, czy rozumiem, że w P C A będziesz startował teraz, e, w październiku w Bełchatowie?
E, dokładnie, za cztery tygodnie.
A w jakiej kategorii, e, startujesz?
E, w Classic Physique.
Jak wspomniałam, jesteśmy na piątej edycji seminarium z pozowania. E, rozumiem, że brałeś udział jako uczestnik.
Oczywiście, ja ogólnie zawsze jestem otwarty na takie wydarzenia, które dzisiaj mają miejsce, e, ze względu na to, że ta prezencja sceniczna jednak jest bardzo ważna. Mimo to, że możemy mieć mega formę, e, a nie przedstawimy jej dobrze, wiadomo, sędziowie nie odbiorą tego tak, w jaki sposób byśmy chcieli. Em, Takie seminaria właśnie jak dzisiaj mega mogą poprawić, e, nasze możliwości, jeśli chodzi o zdobycie jak najwyższej lokaty, tak więc podobało mi się ogólnie rzecz biorąc.
E, to jest najważniejsze, że Ci się podobało, bo my właśnie chcemy, żeby zawodnicy byli zadowoleni. E, czy jakieś plany startowe za granicą P C A?
E, Póki co zaczynam od Bełchatowa za cztery tygodnie. E, Co się urodzi, zobaczymy. Nie mówię nie, nie deklaruję póki co.
Super, w takim razie ja Ci życzę najwyższej lokal-, lokaty tam w Bełchatowie, ponieważ, e, e, dzięki temu będziesz mógł być kwalifikowany na Mistrzostwa Świata i właśnie do tego chciałam nawiązać, że życzę Ci, abyś mógł na, na tych Mistrzostwach Świata wystartować.
Bardzo dziękuję.
Super, dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję również. Do zobaczenia.